Siema, jestem Tixtin. Dzisiaj będzie taki odcinek z gry Tix Factory Tycoon. Akurat taki odcinek e, niememiczny, taki może będzie mniej montowany niż zwykle, ale robię akurat taki odcinek, na którego po prostu nie mam pomysłu, bo dawno nie było. No to co? Lecimy. No to najpierw wam pokażę, jaki jest e, mój tycoon. On jest taki, wszystkie <clears throat> piętra są. Foresa, znaczy tixy się szybko zbierają. Mamy tutaj taki eventowy dropper do zgarnięcia za, za Xmas Tixy, Christmas Tixy. Taki eventowe, właśnie teraz jest taki event. I zapomniałem właśnie powiedzieć, że to jest Tix Factory Experimental, a nie oficjalne. To teraz pójdziemy na górę zobaczyć, co mamy. Mamy tutaj też takie radio,
It's going to rain tickets. Prepare yourselves.
którym właśnie nie taka muza leci.
Three, two.
Możecie sami sobie ją wysłuchać, jak w końcu wzbogacicie się tu tak, żeby kupić to radio. Lub mogę po prostu wam nagrać, jak to gra.
It's going.
Jak powiecie w komentarzu. W sumie nawet nie wiem, po co to mówiłem X D. Tutaj mam taką maszynę do złota. Ja, ja to klikałem z autoklikerem. Zostawiłem to tak na A F K na trochę czasu. W sumie tak na kilkadziesiąt minut. Tam są takie kopalnie, w których można wykopać złoto, a jak się pójdzie tam dalej, to można wykopać, zdobyć Forgotten Tix. A tu, <clears throat> tutaj to jest takie nowe. Wcześniej tego chyba nie było. Chyba. Tutaj są różne takie napisy, tutaj wszystkie stałe typy Tixów. A tutaj jest taki wagonik ze złotem z napisem In honor of the collect of all the collected gold.
No to powiem wam jeszcze to, że tam jest taka kopalnia, którą chyba mało ludzi odwiedziło. W ogóle wiem, co tam jest. O, jest event z helikopterem. W sumie pokażę wam, jak to wygląda. Po prostu helikopter przynosi takie pudło z tixami. Ale chcę wam pokazać tą jaskinię. To jest właśnie jaskinia. Zaraz będzie jumpscare. Mówiłem. No, no i chcę wam też pokazać, jakie tu są rzeczy narysowane. Na przykład o Tix plus Illuminati równa się jakieś trójkątne Tix, w sumie nie wiem. Trójkąt zaznaczony na Tix, w sumie Tix to jest czworokąt, ale ktoś tu trójkąt zaznaczył. Trzy Tixy, w sumie nie wiem, o co z tym chodzi. No i to chyba takie wszystkie. I jeszcze tam jest takie coś. A kółko se zrobiłem. Gdzie to jest? O, chyba tędy. Wydaje mi się, że to tędy. O, to jest właśnie tam. Tu jest duże Tix, którego nie można zebrać. Tutaj są jakieś Q R-y, w sumie nie wiem, co z nimi robić. Tu był quest jakiś. Jest tu jakieś przejście. Myślałem, że da się przez nie przejść i jak wszystkie te Q R-y będą już wywalone, że wszystkie będą miały zero hits left, a tu nie. Próbowałem wejść, a się nie dało. Sprawdzałem jeszcze, czy aby na pewno bo wszystkie tak zrobiłem, a, i, <clears throat> a zrobiłem, to nie wiem, co to daje. No i to w sumie jest wszystko ciekawe w tej jaskini.
Jeszcze pójdę do, do Goldmina, pójdę, czyli do kopalni złota i właśnie tutaj pokażę wam, co może nas spotkać za tymi drzwiami, a w opisie dam wam kod do tych drzwi. Tutaj właśnie można znaleźć Forgotten Tix, choć nie wiem, po co mi teraz są, jak ja w ogóle teraz, ja chyba nie mogę za nic teraz kupować. Czekaj, za Forgotten Tix mogę kupować teraz na przykład Rainbow Tix, Tixy i inne takie. Zbieranie Forgotten Tixów jest dobre jako początkowy gracz, żeby szybko się wzbogacić, bo za chyba pięć takich Forgotten Tixów moż-, można kupić dwadzieścia tysięcy Tixów. Ja ich teraz mam sto milionów, ponieważ dużo uzbierałem. I za dwadzieścia milionów uz-, kupiłem sobie taki worek z Tixami. W sumie będę miał go przez tydzień, ponieważ kupiłem za Tixy. Jeszcze może i można też tutaj mieć takie coś jak Gold i T, Gold Tixy. No to gold to się zdobywa właśnie zbierając go, a gold Tixy, no to trzeba najpierw golda zebrać i za tego golda kupuje się gold Tixy. No to teraz pokażę wam kilka miejsc, w których można zdobyć badgi. Na przykład chyba tutaj trzeba dotknąć beczki, dostaniesz badkę za dotknięcie beczki. Lub tutaj, w sumie nie pamiętam. A inne badki to też nie pamiętam.
Jeszcze możecie się za... Jeszcze jeśli byście zapytali się o ten ogień, który za mną leci, to to jest za to, że grałem w oryginalną, w, w oryginalną grę Tix Factory Tycoon. Teraz to oryginalne Tix Factory Tycoon jest płatne i nie mam go wykupionego, ale wcześniej było za darmo. I właśnie wcześniej to grałem. Podobno w dwa tysiące dwudziestym pierwszym ma być podobnie za, po, ponownie za darmo. Tutaj są trady. No takie są. I właśnie tutaj można mieć trailsy. Możecie mieć za darmo właśnie takiego trailsa z napisem Frost Studio za dołączenie do grupy Robloxowej Frost Studio, czyli tej grupy, która stworzyła tą grę. O, mogę sobie ubrać Forgotten Tix, bo to jest prezent za uczestniczenie w evencie dwa tysiące dwudziestego. W ogóle to i tak ta gra i tak powstała w grudniu. Oryginalna gra powstała w dwa tysiące szesnastym roku. No i to tyle wam powiem, bo reszty to już, resztę to już nie mam pomysłów. Następny odcinek może będzie o kopiowaniu itemów w Minecraft, ale to i tak jest ściąga. No to kończę ten odcinek. Pa.